Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jubileuszowe pięćdziesiąte wydanie naszego magazynu sportowego. No i jak wydanie jubileuszowe, to również gość wyjątkowy. E, dzisiaj gościmy w Zabrzu, a naszym gościem jest Marcin Lijewski,
Witam Cię, dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
aktualnie trener zespołu N M C Górnik Zabrze, natomiast w przeszłości zawodnik z wieloma sukcesami. Trzy razy Marcin zdobywa Mistrzostwo Polski, trzy razy Mistrzostwo Niemiec, trzy razy Puchar Niemiec, dwa razy Super Puchar Niemiec. E, ma na swoim koncie również zwycięstwo w Lidze Mistrzów. To jeżeli chodzi o karierę klubową, jeżeli chodzi o karierę reprezentacyjną, wicemistrzostwo świata w dwa tysiące siódmym roku, w dwa tysiące dziewiątym roku trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata. Na tych dwóch imprezach wybranie do siódemki Mistrzostw Świata, także wiele sukcesów. Od dwa tysiące piętnastego roku trener, aktualnie trener w Górniku Zabrze. Witamy jeszcze raz serdecznie, no i dziękujemy za przyjęcie naszego zaproszenia.
Jeszcze raz witam, dziękuję za zaproszenie. Trochę, trochę tego <laughs> nawymieniałeś.
No i tak pewnie zapomniałem jeszcze o niektórych sukcesach, ale to są takie te najważniejsze.
Tych
E, jeszcze jedna rzecz, brałeś też udział w Azjatyckiej Lidze Mistrzów, jak dobrze przygotowałem się do programu, także to też gdzieś tam jakieś takie e, doświadczenie życiowe, tak.
doświadczenie życiowe.
E, no a w związku z tym, że jesteśmy z Piekar Śląskich, nasz magazyn w głównej mierze emitowany jest w Piekarach Śląskich, a jak wiemy, Piekary Śląskie, jeżeli chodzi o sport, związane są z Olimpią, no to muszę na samym początku naszego wywiadu, naszego magazynu zapytać, czy kiedykolwiek występowałeś na naszej hali w Piekarach Śląskich, no i jakich zawodników z Olimpii kojarzysz ze swojej kariery trenerskiej czy zawodniczej?
Yy, oczywiście grałem w Piekarach na tym słynnym obiekcie. Yy, jeszcze kiedyś, pamiętam, yy, jeszcze jako zawodnik Wybrzeża Gdańsk yy, mieliśmy okazję spać, tam zaraz obok był internat kiedyś chyba jakiś, czy to no, to bardziej, <laughs> bardziej internatowe warunki były.
Tak, hotel, był taki hotel, tak, tak, tak.
No, obiekt bardzo specyficzny z tą sceną za bramką.
Tak.
Tam jeszcze kiedyś pamiętam przy okazji jakiegoś meczu na tej scenie stały stoliki, tak jakby tam się odbywała jakaś, nie wiem, narada albo możliwe, nie wiem, aczkolwiek to tworzyło dosyć specyficzny klimat.
To może był po Barbórce był ten mecz.
Oczywiście za tych moich czasów Olimpii nie wiodło się najlepiej, ale te mecze w Piekarach były bardzo, bardzo ciężkie. Może ze względu na, na tą daleką podróż, może ze względu na ten waleczny charakter Ślązaków, także wywieźć punkty z Piekar to nigdy nie była łatwa sprawa. No oczywiście wrzód na tyłku nasz rudy, rudy Ślązak Mario Kempes, którego serdecznie pozdrawiam, no też nam zapadł parę razy w pamięć.
No to taki zawodnik, który całe Piekary kojarzą, jak się wchodzi na halę, to jego koszulka wisi.
Chyba cała Polska go kojarzy.
Cała Polska kojarzy, to jest symbol naszej Olimpii. E, też wiele sukcesów, jeżeli chodzi o karierę zawodniczą, no ale też już od kilku lat jako trener. E, cały czas tej piłce ręcznej jesteś. E, jakbyś miał porównać, no to są początki kariery trenerskiej, zawodnikiem byłeś wiele, wiele lat dłużej, ale jakbyś miał porównać te dwie role, rolę zawodnika, rolę trenera, czy w ogóle da się to porównać?
Nie.
Znaczy, powiem tak, zawodnik ma podczas swojej przygody ze sportem ma kilka etapów, tak? Przynajmniej tak było w, w moim przypadku. Na początku zabawa, robię to, co kocham, dzięki temu mogę studiować, tak? Później było robię to, co kocham, studiuję i dostaję za to pieniądze, mogę się utrzymać. Później ta, w miarę jak się też rozwijamy jako, jako ludzie, to, to takie uczucie do piłki ręcznej też ewoluowało. Później pojawiła się rodzina, to już człowiek traktuje to jako, jako zawód. Tak. Oczywiście pojawiają się większe pieniądze i coraz bardziej zaczynasz doceniać to, że jesteś w stanie utrzymać siebie, jesteś w stanie utrzymać swoją, swoją rodzinę, żyjesz na dobrym poziomie i dalej robisz to, co kochasz, czyli tak de facto dalej się bawisz, tak? tak? I takie uczucie towarzyszy praktycznie zawodnikowi do końca kariery. W moim przypadku na końcu kariery już się pojawiały takie rozkminki trenersko-taktyczne, tak? Nie zawsze taktyka, którą trener przygotowywał na mecze, szczególnie na te ważne mecze, nie zawsze mi się podobała. Czasami miałem jakieś tam swoje zdanie na pewien temat, oczywiście z szacunku nigdy się nie wychylałem, ale muszę powiedzieć, kilka razy zdarzyło się tak, że to, co trener założył na, przed spotkaniem, się nie sprawdzało i w trakcie, że tak powiem, w praniu wyszło na moje, ale to jest taka moja słodka tajemnica, także tak bym to określił.
W trakcie meczu.
A czy łatwiej być zawodnikiem, czy łatwiej być trenerem? Sto razy łatwiej jest być zawodnikiem. Wtedy masz piłkę w ręce, otaczają cię kibice, jesteś wypełniony adrenaliną, masz jeden cel i, i, i znowu robisz to, co kochasz, tak? Cała władza, że tak powiem, w moich rękach. Jako trener moja władza kończy się z pierwszym gwizdkiem sędziego i ja już nie mogę wejść na parkiet, nie mogę zabrać tej piłki, nie mogę rzucić, nie mogę nic zrobić, tak? Mogę dawać tylko jakieś tam krótkie wskazówki, bo mózg zawodnika, który jest wypełniony adrenaliną, przyjmuje tylko bardzo krótkie e, impulsy, także jakieś tam elaboraty, referaty w ogóle nie wchodzą w grę. Czasami to skutkuje, czasami, czasami nie i, i po takim przegranym meczu zawodnik co robi? Nie wiem, wypije piwo, idzie do domu i po godzinie, po godzinie zajmuje się czymś, czymś innym, a trener tak. nie. Trener najpierw myśli dlaczego, szuka dziury w całym, ogląda mecz raz, ogląda mecz drugi raz i to wszystko się tak troszeczkę wydłuża, wydłuża w czasie. Także praca trenerska jest dużo, dużo trudniejsza. Odpowiedzialność dużo większa.
No właśnie, nawiązując do tego pytania, też chciałem zapytać, czy gdzieś tam może na początku tej kariery trenerskiej nie było takich myśli, żeby być grającym trenerem, żeby gdzieś tam wejść na parkiet, pomóc chłopakom z parkietu, czy zdecydowanie to odpada?
Ja powiem tak, w niektórych przypadkach ten układ działa. Grający trener coś tam wnosi. Ja osobiście jestem przeciwny temu. Jednak trener musi być gdzieś z boku i musi widzieć bardziej na zimno to, co się dzieje na boisku, a biorąc udział aktywnie w akcji, nie jesteś w stanie widzieć wszystkiego i nie jesteś w stanie podjąć takiej stuprocentowej racjonalnej decyzji. Dlatego podziwiam trenerów, którzy grali i grali na wysokim poziomie i do tego jeszcze prowadzili zespół na wysokim poziomie. Podejrzewam, że ja bym sobie z czymś takim nie poradził.
Też chciałem zapytać o, wiadomo, wiele sukcesów w karierze zawodniczej. Gdzieś tam wicemistrzostwo świata, trzecie miejsce w Mistrzostwach Świata, zdobycie Ligi Mistrzów, Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Niemiec, udział w Igrzyskach Olimpijskich. Ale czy z tej całej kariery zawodniczej jest jeszcze taki niedosyt, gdzie uważasz, że szło w pewnym momencie, w pewnym meczu troszkę więcej ugrać i troszkę większy sukces odnieść niż to, co tutaj mamy?
Wiesz co, ty tutaj fajnie wymieniasz te moje sukcesy, a ja też równie dobrze mógłbym ci wymieniać moje porażki. Jednak za sukcesami idą też, tak. idą też porażki i tych porażek było zdecydowanie więcej niż, niż tych sukcesów. Bo to sukces to jest fajnie, wygrało się, cieszymy się i też zapominasz, przechodzisz nad tym do, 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 że tak powiem, porządku dziennego, a te porażki jednak siedzą i na przykład e, moją największą porażką sportową to był ćwierćfinał e, Igrzysk Olimpijskich z, z Islandią. To był mecz, który powiedzmy w teorii y, nie było jak przegrać, bo ten zespół Islandii, my znaliśmy się jak łyse konie i graliśmy ze sobą ileś tam razy albo ileś tam naście razy i to z reguły my wychodziliśmy zwycięsko z tych pojedynków i no, jeszcze mieliśmy taki komfort, że mogliśmy sobie sami ustawić przeciwnika, tak? Mogliśmy sobie spekulować w ostatnim meczu z Francją, czy wygrać i spotkać się z ruskimi, nie chcieliśmy grać z ruskimi, czy może przegrać i grać z Chorwatami, a może zremisować i zagrać z Islandią. I jakoś tak się udało nam <laughs> zremisować i wszystko było naprawdę cacy i ten plan super się rozwijał, aż, aż przyszło do wygrania meczu i to nam się nie udało i to było taki to był ogromny szok. To było to coś, z czym do tej pory sobie może nie tyle nie mogę poradzić, ale no to mi siedzi i to, to będzie siedziało zawsze, tak? Bo ten mecz, wygranie tego meczu mogło być yy, przepustką do, do jakiegoś największego przeżycia yy, dla sportowca, czyli medalu olimpijskiego.
No Islandia w finale później grała.
O tak. I, i powiem ci szczerze, że gdybyśmy byli na ich miejscu, też byśmy grali w finale. Pewnie byśmy sobie z Francuzami nie poradzili, ale na pewno w półfinale z Hiszpanami byśmy sobie dali radę, bo Hiszpanie wtedy nie byli tacy mocni jak teraz. No ale no, no co to może zrobić?
No na igrzyska niektórzy sportowcy no raz w życiu się czasami jedzie, tak? Bo są co cztery lata, nie zawsze się można dostać, to jest ciężka droga, żeby na te igrzyska hmm.
Tak.
się dostać, także akurat zrozumiałe, że to te igrzyska olimpijskie gdzieś tam cały czas może siedzą w głowie.
A jeszcze ci powiem, że przygotowania mieliśmy strasznie długie. Być może te przygotowania właśnie te przyczyniły się do tego, że przegraliśmy ten mecz. I y, im bliżej do tych igrzysk, tym ta euforia rośnie i tak wchodzisz w te igrzyska i widzisz tych wszystkich sportowców z całego świata i wszystkich łączy tylko jedno, nadzieja na, na sukces, na ten medal. Niektórzy podporządkowali połowę swojego życia tylko po to, żeby być dokładnie na tej imprezie i na tej imprezie osiągnąć sukces. I z każdym dniem widzisz coraz więcej tych smutnych, tych rozczarowanych i tak się zastanawiasz, kurczę, co będzie, jak na mnie pójdzie. I tak się stało.
No to później w głowie człowiekowi już.
I tak się stało, przegraliśmy ćwierćfinał i jeszcze najgorsze było to, że chyba jako jedyna dy- dyscyplina zespołowa musieliśmy jeszcze grać mecze do, yy, o miejsca.
Tak, tam później o miejsca pozostałe.
Uwierz mi, że to było najtrudniejsze w mojej karierze.
Już człowiek by chciał do domu jechać, zapomnieć o tym, a
Dokładnie. To już sport odchodzi na dalszy, że tak powiem, plan. Wszystko inne jest interesujące, tylko nie, nie sport. Już ta, już ta wioska, piękna wioska olimpijska już nie była piękna.
Już wszystko inne było B, tylko do domu.
No i tak jak mówisz, te Igrzyska Olimpijskie, no teraz marzymy tak, żeby o tym, żeby nasza reprezentacja może zagrała na Igrzyskach Olimpijskich. Najpierw marzymy o Mistrzostwach Świata, Europy, a Igrzyska Olimpijskie to gdzieś tam jest w tej dalszej perspektywie. No ale była taka generacja, tak, ty byłeś ty, był Artur Siódmiak, był Mariusz Jurasik, był Sławek Szmal, wielu, wielu innych zawodników, którzy tak naprawdę przez kilka lat stanowili o sile polskiej piłki ręcznej, ale myślę, że o sile polskiego sportu, bo wyście byli rozpoznawani w całym kraju, wasza drużyna, drużyna Bogdana Wenty, która gdzieś tam osiągała te sukcesy. Jak myślisz, skąd to wypłynęło, że w tym czasie tylu utalentowanych zawodników akurat wypłynęło na tą szeroką wodę, jeżeli chodzi o piłkę ręczną i takie sukcesy odnosiliście?
Zadajesz mi bardzo mądre pytania, na które ja niestety nie znam odpowiedzi. Najprostsze jest takie, że po prostu mieliśmy szczęście, że w tym roczniku, bo praktycznie byliśmy, większość tych ludzi, których wymieniłeś, to jest, to na pewno jest jedna generacja, ale to był rocznik siedemdziesiąty szósty, siedemdziesiąty siódmy, siedemdziesiąty ósmy, siedemdziesiąty dziewiąty, także byliśmy takimi rocznikowymi sąsiadami i to, to się nie, nie często zdarza w skali kraju, żeby tylu utalentowanych zawodników urodziło się w tym samym czasie, tak? Mieliśmy szczęście, że w odpowiednim momencie tą kadrę przejął Bogdan Wenta, bo prowadziło nas wielu różnych fachowców i, i nic z tego nie było. I Bogdan dopiero, że tak powiem, przeszczepiając na polskie warunki ten zachodni, mówię w cudzysłowie zachodni styl, model pracy, który był zupełnie inny niż, niż ta komuna, którą wcześniej robiliśmy, dopiero to zaczęło przynosić owoce. Oczywiście to się tam w związku nie podobało, bo to jak to można, tak, jak to można trenerowi mówić na ty i, i tam różne rzeczy, jak można na przykład piwo wypić sobie razem po meczu, bo to już to jest niedopuszczalne, a wszystko jest jednak dopuszczalne, jeżeli jest y, y, ubrane w jakieś ramy, w jakieś zasady, jeżeli jest, że tak powiem, dyscyplina wewnętrzna w drużynie. I to wszystko było. Oprócz tego, że mieliśmy talent, to byliśmy na tyle rozsądni, że y, oczywiście czerpaliśmy z życia, ale wiedzieliśmy, kiedy można, kiedy nie można. I to wszystko się, plus ciężka praca, oczywiście plus, y, plus doświadczenie, charyzma Bogdana Wenty, to wszystko złożyło się jak, jak, y, jak puzzle. I tak później, że tak powiem, hulało samo z siebie.
Hulało, hulało, w pewnym momencie gdzieś tam musieliście kariery swoje zakończyć, no bo już wiek nie pozwalał też. Chociaż myślę, że niektórzy z was jeszcze w, nawet jak już byli troszkę starsi, to mogliby tej reprezentacji pomóc, bo tam jednak, jednak no widać, że ta reprezentacja, ta polska piłka ręczna później po tej waszej erze tam jeszcze przez jakiś czas funkcjonowała, pojechali jeszcze na Igrzyska Olimpijskie raz, no ale później ten zastój piłki, polskiej piłki ręcznej troszkę nastał. Coraz gorsze wyniki, e, ostatnio gdzieś tam sukces na Mistrzostwach Świata, powiedzmy sukces, no dobrze chłopcy się zaprezentowali, dobrze zagrali, euforia, no przy czym znowu ta porażka z Holandią może troszkę ostudziła te wszystkie emocje, ale tak z twojej perspektywy czasu, jak myślisz, z czego to wszystko mogło wyniknąć, że ten wasz sukces, te wasze sukcesy, to co osiągnęliście, też prawdopodobnie zostało w odpowiedni sposób wykorzystane?
Zostało? Ja uważam, że nie zostało wykorzystane.
Nie zostało, nie zostało, nie zostało, tak powiedziałem.
No, ja nie będę oryginalny tutaj, to jest związek, tak? Tak jak w życiu, w różnych organizacjach, że tak powiem, ryba psuje się od głowy. Jeżeli gdzieś ta głowa jest zepsuta, to, to ten, że tak powiem, rak rozchodzi się po całym organizmie. Proszę sobie wyobrazić, że ci ludzie w związku przez całą swoją tam karierę, bo oni tam siedzą od x lat, nie, mie- nie mieli nic, tak?
Tak, wiem, bo tam już byłem nieraz.
Pamiętam czasy, że przyjeżdżaliśmy na kadrę i nie było sprzętu, yy, spaliśmy w jakichś takich, yy, no nie hotelach, nawet trzygwiazdkowych. No te warunki socjalne i ogólnie warunki były dosyć kiepskie i dzięki Bogu, że my byliśmy wypełnieni jakimiś, wypełnieni jakimiś ideałami narodowymi i my jako grupa też stanowiliśmy bardzo silną jedność. Udało nam się przez to przebrnąć, tak? Ale i ci ludzie, którzy nigdy nic nie mieli, nagle przyszedł sukces i nagle przyszli sponsorzy i nagle w związku było no przepych, tak? Ogromne pieniądze od sponsorów, też dzięki, dzięki operatywności prezesa Kraśnickiego, to trzeba powiedzieć, że tu tego pana trzeba wyjąć w ogóle z, z tego negatywnego, że tak powiem, obrazu związku. No i co, zaczęła się konsumpcja sukcesu, zaczęły takie czasy sasa trochę, jedz, pij i, i popuszczaj pasa. I tej pracy na dole nie było komu zrobić i niestety teraz zbieramy tego pokłosie, tak, że ten nasz sukces przez związek nie został dostatecznie, że tak powiem, wykorzystany, rozpro, rozpromowany. Nie było ataku do szkół, nie było ataku do młodzieży, bo to tam jest najważniejsza praca, tak. Nie trudniejsza. To, co na przykład robi bardzo dobrze siatkówka, tak? Siatkówka...
Tylko też wykorzystała ten moment siatkówka.
O, oczywiście, ale tam jest naprawdę profesjonalna praca. Ja powiem ci, powiem ci jeszcze, że siatkówka zabiera nam dziewięćdziesiąt procent wszystkiego takiego sportowego narybka. I my jako piłka ręczna dostajemy te takie dziesięć procent tam, gdzie ich macki nie sięgnęły, albo, albo naprawdę te, ci, te dzieci były, są już tak bardzo zakochane w tej piłce ręcznej, że nie interesują ich y, żadne inne sporty, ale no, skala jest taka. No. Także to, co się dzieje w tej chwili, to jest niestety pokłosie tego, co, czego związek nie zrobił, a powinien zrobić.
No to ja mówię, ja też mam taki przykład chłopaków z piłki nożnej, tak, na piłkę ręczną przeważnie idą ci, co się do piłki nożnej nie załapują, tak? I tak samo może być z tą siatkówką, nie załapie się na siatkówkę, no to ten drugi, czy tam nawet trzeci wybór to jest ta piłka ręczna. I nie zawsze ci najlepsi, najbardziej utalentowani, najzdolniejsi te dzieciaki nie trafiają do tej piłki ręcznej, no i tak to może wygląda.
Dokładnie. Tam całe życie mi towarzyszyła jakaś tam y, y, opinia ludzi, powiedzmy trzecich, że piłka ręczna to jest sport niszowy. No to ja, ja się z tym nie zgadzam. To nie jest sport niszowy, bo jeżeli na nasze mecze przychodziło po piętnaście tysięcy ludzi w Polsce i tworzyli niesamowitą atmosferę, a na przykład w Niemczech na mecze piłki ręcznej potrafi przyjść na przykład do y, Lanxess Areny y, dwadzieścia tysięcy ludzi. Także to nie jest sport niszowy, ale trzeba na to pracować. Nie tylko my trenerzy, nie tylko zawodnicy na treningach, ale przede wszystkim działacze.
Atakując, zarażając ten młodziutki narybek, żeby jednak zapuścić taką wielką sieć i stopniowo po prostu przerzedzać oczka i, i żeby do tego centralnego szkolenia trafiły jak najlepsze takie brylanciki.
No i co wybierać? No, piłka ręczna według mnie jest najbardziej widowiskowym sportem zespołowym, tak? Tam się cały czas coś dzieje, cały czas są emocje, no ale no bo to też, bo kiedyś też słyszałem opinię, że piłka ręczna nie jest tak popularna, no bo nie ma takiego dostępu do hal.
No i bo ty się znasz na sporcie, widzisz.
No ale kiedyś też nie było hal, są orliki pobudowane, boiska wielofunkcyjne, tam też można piłkę ręczną grać. I też myślę, że może takie wyjście na zewnątrz z piłką ręczną może by trochę pomogło.
Pamiętam dokładnie y, czasy po naszych sukcesach. Kiedyś przejeżdżaliśmy przez jakieś osiedle i na Orliku grały dzieci w piłkę ręczną.
No i to jest.
Nie grały w piłkę nożną, nie grały w koszykówkę, bo kosze, widzisz, wiszą na każdym osiedlu, tak? Koszykówka zresztą piękny sport, też bardzo lubię. Ale dzieci grały same w piłkę ręczną, bez trenera, bez, bez jakiegoś opiekuna. Po prostu oglądały nas i chciały też grać. To, to, to było przepiękne. Teraz już no, znowu tego, tego nie ma.
No był ten boom, no i to.
No, ale niestety, yy, yy, że tak powiem, dyscyplinę napędza reprezentacja. I jeżeli reprezentacja będzie robiła yy, wyniki, to dyscyplina też na tym będzie korzystać. Dlatego yy, wspierajmy i kibicujmy naszych, bo to jest dla dobra wszystkiego.
Na tym może zakończymy etap polskiej piłki ręcznej, tego zastoju, bo to było jeszcze długo, długo.
No bo to można rozmawiać, że ojej.
Ja chciałem na końcu jeszcze takiego, tego pierwszej części naszego magazynu zapytać. Dwa lata jesteś na Śląsku, blisko dwa lata na Śląsku, jak wiesz, Śląsk to też jest specyficzny język, gwara śląska. E, Też w szatni pewnie masz trochę chłopaków, którzy pochodzą z tego regionu. Czy, czy już się nauczyłeś troszkę tych naszych takich zwrotów po śląsku, czy cały czas z tym jest problem i nie godą?
Yy, nie, nie godam, nie godam, jak to się mówi. Chłopacy w szatni też nie godają, ale gwara nie jest mi obca. Przypominam ci, że byłem jedenaście lat w Niemczech i język niemiecki znam perfekt, a tu jest mnóstwo zapożyczeń, także nawet jak mi się gdzieś tam trafię przypadkowo na już takiego zatwardziałego Ślązaka, który chce mnie tutaj czymś zaskoczyć, rozumiem prawie wszystko.
No tak, to jest zapożyczony. No to już nie ma, nie ma jak zaskoczyć.
Oczy- oczywiście ja sam nie, nie mogę błysnąć gwarą, bo nie wiem, czy akurat to zapożyczenie z niemieckiego będzie funkcjonowało tutaj w śląskiej gwarze, ale większość, większość, z większością słów daję sobie radę.
To... Mm. Super, tak jak powiedziałem, to było ostatnie pytanie w pierwszej części magazynu. Teraz druga część krótsza. Jak szczypiorniak, jak piłka ręczna, wiadomo, gramy po siedmiu, także mam siedem szybkich, krótkich pytań, odpowiedź szybciutka.
Dawaj.
Pierwsze moje pytanie, mecz w karierze zawodniczej, który najbardziej zapadł ci w pamięć?
Yy, Oj, to było kilka, ale takich, żeby go, żeby go pamiętam. I teraz muszę powiedzieć, pozytywnie czy negatywnie?
Pozytywnie, zostawmy przy pozytywach.
Półfinał Mistrzostw Świata w, w Niemczech z Danią. Po dwóch dogrywkach tak, wygrany, przepustka do mistrzostw, do finału Mistrzostw Świata, pewny udział w turnieju kwalifikacji olimpijskich, co było moim marzeniem.
Pamiętamy.
No i medal, tak? Po osiemnastu bodajże latach wtedy, albo po dwudziestu ośmiu, nie wiem dokładnie, już nie pamiętam, ale po o mega długim czasie, gdzie Polski w ogóle nie było na podium, nagle ja i moi, moi przyjaciele z reprezentacji przywozimy medal do Polski. To było, to jest niesamowite. Ja tego nie zapomnę.
E, następny pytanie, mecz w karierze trenerskiej, który najbardziej zapadł ci w pamięć.
Mam nadzieję, że taki dopiero przede mną.
Taki dopiero będzie. To dobrze, to, to zostawmy. Najlepszy zawodnik, przeciwko któremu grałeś.
Olafur Stefansson. Znaczy tych zawodników było naprawdę wielu, bo miałem szczęście grać z wieloma wybitnymi zawodnikami, ale y, Olafur Stefansson to był człowiek, którego ja obserwowałem jeszcze jako młody chłopak w, w Polsce i na nim się wzorowałem. To jest gość leworęczny, gra na prawym rozegraniu. Niesam, niesamowity, niesamowity grajek. W ogóle dla mnie jest gość skończony totalnie. Skończony, mówię w tym pozytywnym aspekcie, że już więcej się nie może nauczyć, tak? I to był, to był człowiek, który, który mnie inspirował i przeciwko któremu wielokrotnie grałem, czasami wygrywałem, czasami przegrywałem, którego miałem okazję też poznać osobiście, także fajnie.
Dla mnie Islandia w ogóle jest fenomenem. Tak, odbiegając od tych pytań, jeżeli chodzi o gry zespołowe, bo oni nie tylko w piłce ręcznej.
O tak. W przeliczeniu na liczbę mieszkańców to jest...
Dokładnie, dokładnie o to chciałem. E, najlepszy zawodnik, z którym występowałeś w jednej drużynie.
Jest ich paru, nie chciałbym nikogo skrzywdzić, bo naprawdę musiałbym wymienić większość moich kolegów z reprezentacji, ale yy, wydaje mi się, że Lars Christiansen.
Dobrze, to już mamy tą odpowiedź. E, najlepszy zawodnik, którego trenowałeś lub trenujesz.
Też nie udzielę ci odpowiedzi, bo chciałbym skrzywdzić.
Czekamy na takiego jeszcze.
Dla mnie każdy zawodnik, który jest u mnie na treningach, to jest mój najlepszy zawodnik, bo mam szczęście do tych chłopaków, naprawdę mam super zespół tutaj w, w Zabrzu, że y, chcą, pracują, y, są głodni, że tak powiem, progresu, a to jest, to jest najważniejsze, tak? Ja chcę takich zawodników chcę mieć zawsze, jak tutaj mam.
Najważniejsza bramka w karierze?
Nie wiem, bramki to tam, na moją bramkę pracowało wielu innych, także to tam.
Nie ma. Bramek było siedemset jedenaście bramek w karierze reprezentacyjnej, także któraś z tych siedmiuset jedenastu może, a może jakaś tam klubowa.
Ale bardziej chyba w tych, w tych klubowych, tak. Na pewno to jakaś tam bramka w ostatniej sekundzie, ale no.
Mhm. Ważne zwycięstwo drużyny było.
Dokładnie, dokładnie.
No i najlepszy trener, z którym pracowałeś.
Yy, od każdego wziąłem trochę. Od jednego więcej, od drugiego mniej, od yy, jeszcze innego yy, wziąłem to, czego ja na pewno nigdy nie zrobię jako trener, ale wydaje mi się, że naj, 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 największy wpływ taki na mnie wywarł Wenta tym, że zmienił system, bo on zmienił system, to trzeba powiedzieć. To o, czym, o tym się nie mówi, tylko się mówi o sukcesach, medalach. Dla mnie gościu, który został rzucony w beton i on ten beton przebił swoją osobowością i charyzmą. A taka wiedza trenerska to Martin Schwalb z H S V Hamburg.
Mhm.
To te odpowiedzi mamy. Ja na sam koniec chciałem właśnie zapytać jeszcze, jak mówisz o tym, o tych trenerach, bo często dużo e, zawodników, którzy gdzieś tam występowali na parkiecie czy na boisku, później gdy zostali trenerami, to często robili sobie notatki po treningach. Byłem zawodnikiem, zrobię sobie notatki, co trener dany na przykład na treningu robi, czy też tak nie było takiego czegoś?
Nie, ja nie robię. Nie mam ani jednej notatki. Nie mam ani jednego zeszytu z czasów zawodniczych.
Wszystko swoje wypracowane teraz.
A powiem ci dlaczego, bo piłka ręczna się bardzo zmienia. Już kiedyś, jak, jak pandemia się zaczęła w zeszłym mhm. roku, pamiętam, telewizja już nie miała czego puszczać, to puszczali nasze mecze i oglądałem te mecze.
Tak, pamiętam.
Bo siedziałem, siedzieć w domu, no to co, oglądamy mecze, tak? I już widzę mega przeskok między tym, co, gra, co było grane wtedy, a tym, co, jak się gra w tej chwili. A to jest raptem dziesięć, tam dwanaście, dwanaście lat.
Tak.
I z ty, każdym rokiem wchodzi coś nowego i, te, i tak naprawdę jakbym robił zapiski w dwa tysiące siódmym roku, to bym sobie mógł wziąć je i wrzucić do kominka, bo nic mi nie dały, dokładnie.
Już są nieaktualne dawno. Super, dziękujemy serdecznie za jeszcze raz za wywiad, za ten magazyn, za przyjęcie zaproszenia. Było nam niezmiernie miło tutaj gościć Marcina Lijewskiego, trenera drużyny Górnika Zabrze, wielokrotnego reprezentanta Polski, zdobywcę wielu medali. Już nie będę jeszcze raz tego wszystkiego wymieniał. W notatce napiszemy te wszystkie sukcesy na pewno, ale jest tego naprawdę wiele, wiele, ale my przede wszystkim życzymy dalszych sukcesów.
No przestań, przestań. <laughs>
Teraz już na tej kalwie trenerskiej, żeby tutaj najpierw z chłopakami z Górnika, później może gdzieś tam ewentualnie jeszcze wyższe szczeble. Mamy nadzieję, że tak się ta kariera będzie toczyła, żeby coraz więcej tych sukcesów było, bo z Górnikiem jest już medal Mistrzostw Polski też zdobyty. No w tym roku też wysoko czwarte miejsce w tabeli. Jak wszyscy widzimy, cały czas gdzieś tam Płock, Kielce są w tej czołówce. No tak to wygląda od kilku lat i raczej nie zapowiada się, żeby to się miało w najbliższych latach zmienić, ale wy cały czas jesteście blisko tej czołówki, cały czas też potraficie grać wyrównane mecze z tymi drużynami, tak jak przykład ostatni mecz w Kielcach, też wyrównany mecz z Vive. Także gdzieś to ty, tych sukcesów życzymy. Także życzymy powodzenia w tych czasach, przede wszystkim zdrowia, sukcesów, no i wszystkiego dobrego. Dziękujemy serdecznie.
Ja podziękuję po sukcesie, takie sportowe zawsze nie dziękuję, albo podziękuję po meczu, także dziękuję ci za spotkanie, bardzo miło.
Jasne.
No i nie dziękuję za te fajne życzenia.
I Mariusza Kempisa pozdrawiamy.
O, a mam do niego zadzwonić, zapomniałem. Ale żona przyjechała, nie mogłem, Mario niestety.
Dobrze, to <laughs> super. Dziękujemy jeszcze raz serdecznie.
Dzięki.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.